Posłuchajcie mej piosenki, o litość błagam was. Rzewne tony, rzewne dźwięki są marmur, beton, głaz. Czy do wyciągniętej ręki wpadnie grosz, czy złotych 100? Mnie nie zależy, bądźmy szczerzy, grunt to aby szło. Już taki jestem, zimny drań. I dobrze mi z tym, bez dwóch zdań, bo w tym jest rzeczy sedno, że jest mi wszystko jedno. Już taki jestem, zimny drań. Moja niania nad kołyską tak śpiewała mi co dzień, że zdobędę w życiu wszystko i usunę wszystkich cień. No i prawdy była blisko, ale właśnie w tym jest właśnie sęk, że chodzę sobie, nic nie robię i to jest mój dzień, już taki jestem. Zimny drań i dobrze mi z tym, bez dwóch zdań, bo w tym jest rzeczy sedno, że jest mi wszystko jedno, już taki jestem. Zimny drań. Kto mi spać tu zazdrości, mej rodzinki, wujków, ciot? Powiem krótko, najprościej, gwiżdżę na ich to stukroć, choć ich brak mych uczuć złości, coś zdanie o nich i jeśli chcecie, to w kompletnie ich odstąpię wam, już taki jestem, zimny drań i dobrze mi z tym, bez dwóch zdań, bo w tym jest rzeczy sedno, że jest mi wszystko jedno, już taki jestem, zimny drań, już taki jestem, zimny drań.